Dzień dobry, witam wszystkich zdrowo i finansowo. Kolejny odcinek Hydraulika Finansowego. Dzisiaj zastanowimy się nad tym, dlaczego w dobrych obyczajach powinien być segregator, czyli dlaczego masz występować w funkcji segregatora. Co to daje, do czego to jest potrzebne, dlaczego musi to być i dlaczego jest to dobrym obyczajem finansowym. Hydraulik Finansowy jest w oparciu o serial telewizyjny, dlatego puszczam czołówkę naszego programu. Moje wystąpienia, moje live'y są w oparciu o książkę, którą napisałem, która ma tytuł Hydraulik Finansowy. Jest to już kolejne wydanie, tym razem w formie e-booka multimedialnego, czyli wydanie tak zwane elektroniczne. I na podstawie tej książki wspólnie z telewizją TVT Rybnik realizujemy program pod tytułem Hydraulik Finansowy, czyli generalnie rozmawiamy o tym, jak należy zarządzać finansami osobistymi. Jest to program, który prowadzi Marianna Garus, a ja jestem jej gościem. Marianna Garus jest doradcą finansowym i jeżeli ktoś bardzo by chciał i potrzebował szybkiej porady, to w opisie do filmu jest również możliwość zapisania się na konsultacje. Zachęcam wszystkich oczywiście do lajkowania, do subskrybowania kanału na YouTube i komentarzy, które można pisać zarówno w LinkedIn, jak i w Facebooku. Wystarczy po prostu pod filmem napisać swoją uwagę. A zatem jak zarządzamy finansami osobistymi, dlaczego to jest ważne, co to daje i na czym polegają te dobre obyczaje finansowe. Otóż jednym z dobrych obyczajów finansowych, które opisałem właśnie w książce Hydraulik Finansowy, jest tak zwany segregator. Segregator należy do jednego z pięciu głównych elementów związanych z finansami osobistymi. O, tutaj mamy napisane wszystkie po kolei te elementy, które tworzą taki akronim KAPSA. I S jak segregator to jest właśnie jeden z tych obyczajów finansowych. Dlaczego to jest istotne, dlaczego to jest ważne, co to daje, czemu to jest potrzebne, do czego to służy? Otóż kiedy zarządzamy finansami osobistymi, to jedna z funkcji, którą musimy przyjąć, oprócz tego, że jesteśmy analitykiem tych wszystkich działań, jest również segregowanie informacji. Na pewno wielu z nas przeżyło nieraz taki moment, kiedy musiało czegoś szukać, jakichś dokumentów albo czegoś i nie mogło znaleźć. Czyli pytanie, co tak naprawdę mam i gdzie to jest? To jest podstawowy problem, który się pojawia i wielu ludzi, którzy pracowali jako agenci ubezpieczeniowi, na pewno wie o tym, że bardzo często klienci zachowują się w ten sposób. Pytanie, czy ma pan jakieś polisy, na przykład ubezpieczenie domu? No coś tam mam, a może pan pokazać? No mogę, ale nie wiem, gdzie to jest. Musiałbym szukać, bo to może w tej szufladzie, może w tamtej, a tak naprawdę to nie bardzo wiem. Otóż sztuka właściwego zarządzania informacjami polega między innymi na tym również, żeby je w taki sposób przechowywać, żeby móc je znaleźć. No, muszę się przyznać, że ja też z tym mam czasami kłopoty, szczególnie jeśli chodzi o informacje cyfrowe. Wiem o czymś, że coś mam na jakimś tam dysku w komputerze. A ponieważ dysków mam do dyspozycji trochę więcej niż jeden, a każdy o pojemności kilku tera, no to czasem <laughs> znalezienie czegoś jest trudne i tak naprawdę trzeba robić takie spisy treści, rozdziały do dysków, żeby wiedzieć, gdzie co jest. No i jeżeli tego nie mamy, no to jest nam trudno pewne informacje znajdywać. Segregator ma mieć tę funkcję, że wkładamy właściwe informacje finansowe do właściwych miejsc. No i teraz pojawia się pytanie, do jakich miejsc należy je wkładać albo gdzie należy je trzymać. Otóż ta nasza rola albo ta funkcja, którą robimy jako segregator, musi być ściśle skorelowana z naszą funkcją związaną z budżetowaniem. Jeśli popatrzymy na różne nasze kategorie, w jakich mamy rozpisane nasze finanse, no to przyjrzyjmy się. Mamy kategorię mieszkanie ze wszystkimi działaniami, mamy kategorię wydatki codzienne, mamy kategorię kredyty, mamy kategorię cele inwestycyjne, długie, średnie, krótkie, emerytalne, mamy kategorię komunikowanie się ze światem, czyli internet, mamy tutaj również telefony, GMS, inne systemy, GSM, inne systemy, a więc o tym należy pamiętać. Mamy kategorię ryzyko, czyli ubezpieczenia osobowe, później będą też również ubezpieczenia majątkowe, mamy również kategorię transportu, mamy kategorię przyjemności, mamy kategorię wydatki nieregularne. No i problem polega na tym, i również kary finansowe. I problem polega na tym, żeby we właściwym miejscu przechowywać właściwe informacje. Oczywiście niekoniecznie musimy w kategorii na przykład żywność z powodu kupienia każdej bułki, każde tam 60 czy 70 groszy trzymać w osobnym kwitku, ale podsumowanie informacji finansowych, ile na co wydajemy, co zrobił zresztą analityk, powinno mieć następnie swój wyraz w tym, że ta informacja jest przechowywana w prawidłowy sposób. I właśnie ta funkcja segregatora polega na tym, że segregujemy te informacje finansowe i ustawiamy je tak, żeby po pierwsze było wiadomo, gdzie one są, a po drugie, żeby było wiadomo, jakie one są. Czyli jak już wiemy, ile na co wydajemy, no to powinniśmy to we właściwym miejscu wstawić. Oczywiście najlepszym rozwiązaniem jest, kiedy mamy również taką kategorię zbiorczą, kiedy mamy na przykład nasze działania spisane i podsumowane. Jeżeli wiemy, ile wydaliśmy na dom, ile łącznie na wydatki codzienne, ile na kredyty, ile na inwestowanie, ile na komunikowanie, ile na komunikację, ile na transport, ile na ubezpieczenia, przyjemności, wydatki nieregularne, czy też jakieś straty, to mamy szansę, żeby trzymać pod kontrolą nasze wydatki. A na pewno w każdej chwili możemy również znaleźć coś, co jest dla nas potrzebne, ponieważ funkcja bądź segregatorem, tak jak jesteś analitykiem, jak jesteś kolekcjonerem, tak również bądź segregatorem, jest to jeden z dobrych obyczajów finansowych, ma dwa aspekty. Pierwszy aspekt polega na tym, że jest to bezpłatne, twoje własne ubezpieczenie rzeczowe. Dlaczego i w jaki sposób to może być twoim ubezpieczeniem rzeczowym? No po prostu czasami jest tak, że kupujemy różne rzeczy. To mogą być na przykład części w wydatkach tych tak zwanych codziennych, no bo kupujemy na przykład ubranie, prawda? Kupujemy jakieś rzeczy związane z drobnym sprzętem albo nawet i takim poważniejszym sprzętem AGD. No coś w tej kategorii na pewno musi się tu pojawić, prawda? Mamy kategorię mieszkanie i niektórzy tutaj pod inne, na przykład meble albo sprzęt do mieszkania, lodówkę, pralkę wpisują, inni wpisują to tutaj w tych wydatkach codziennych jako pozycja inne. No w każdym razie coś kupiliśmy, prawda? Coś kupiliśmy i teraz w tych kategoriach, jak coś kupiliśmy, to mamy możliwość segregowania tych informacji. Dlaczego? No bo jeżeli kupujemy buty i one się rozpadły nam po jednym przejściu kilometra, no to znaczy, że trzeba je oddać do sklepu z prośbą o zareklamowanie, o to, żeby nam wydali nowe albo żeby coś naprawili. No i niestety, ale w większości przypadków nie jest dowodem fakt zapłacenia. Nie jest dowodem zakupu fakt zapłacenia, tylko dowodem zakupu jest paragon wydany przez sklep. A więc segregator jest ubezpieczeniem, bezpłatnym ubezpieczeniem rzeczowym. Jeśli we właściwy sposób zbierasz te dowody zakupu, które są istotne i ważne, bo mówią ci o przepływach finansowych, jakie popełniłeś albo które masz na co dzień i masz jeszcze dowody na to, to masz pierwszą funkcję, jaką wnosi ci dobry obyczaj finansowy pod tytułem bądź segregatorem, właściwym segregatorem, ponieważ masz bezpłatne ubezpieczenie rzeczowe. Wiesz, gdzie jaki kwitek jest i czy to dotyczy butów, czy to dotyczy bluzki, czy to dotyczy miksera, czy jakiegoś innego urządzenia, które kupiłeś. Masz szansę i możliwość za każdym razem znalezienia tego właściwego dokumentu, który spowoduje, że możesz bezpłatnie uzyskać naprawę albo wymianę na towar inny, nowy, dobry. Więc funkcja tego ubezpieczenia tak zwanego rzeczowego, bardzo istotna, bo jest to bezpłatne ubezpieczenie. Natomiast jak tego nie masz, to oczywiście żaden sklep nie rozpatrzy twojej reklamacji. Ale jest jeszcze druga i ona jest bardziej skomplikowana, to jest funkcja ubezpieczenia tak zwanego prawnego, od skutków prawnych. Jest coś takiego jak ubezpieczenie na przykład od działalności naszej cywilnej, kiedy możemy komuś jakieś szkody zrobić, ale w tym wypadku chodzi tutaj o to, że ktoś nam robi szkody. Otóż szkody robią nam urzędy, ja wiem, że to może brzmi dziwnie, ale szkody robią nam urzędy i jeżeli mamy możliwość takiego udowodnienia, że wpłaciliśmy pieniądze 7, 8, 9 czy 10 lat temu na odpowiednie cele, bo na przykład trzeba było zapłacić, rozliczyć się podatkowo albo coś zapłacić, to w momencie, kiedy urząd wyśle do nas informację, że nie zapłaciliśmy czegoś i że naliczył nam karę 30 zł było to, co trzeba było zapłacić, a jeszcze odsetki i tak dalej, razem 90 i proszę zapłacić, albo będzie kara, albo sprawa sądowa, wyciągamy taki kwitek i mówimy: proszę, zapłaciłem, mam dowód, a więc to państwo macie bałagan u siebie, a nie ja. A więc te dwie funkcje, ubezpieczenie rzeczowe i ubezpieczenie od skutków prawnych, ma segregator. Dlatego jest to dobry obyczaj finansowy, dlatego należy być segregatorem we własnych przepływach finansowych, dlatego należy tego pilnować. Ten dobry obyczaj finansowy jest opisany w książce Hydraulik Finansowy. Ten dobry obyczaj finansowy jest również omawiany w programie, który realizujemy wspólnie z Marianną Garus. Zachęcam do zapisywania się na bezpłatne konsultacje, jeśli ktoś chce, w opisie do filmu są. Zachęcam do tego, żeby zapoznać się w ogóle z treścią hydraulika finansowego. Wszystkie rzeczy są w opisie do filmu. A ja dziękuję, ponieważ ten czas, który był przeznaczony na dzisiejszy odcinek, minął. Mam nadzieję, że sens tego dobrego obyczaju finansowego, jakim jest segregator własnych przepływów finansowych, już rozumiemy. I tradycyjnie puszczam na koniec czołówkę programu telewizyjnego. Dzięki, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się. Do